Powiedz coś. No, no. No, no. No dalej.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul, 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 soul.
Cześć, mam na imię Hania, a to jest mój nowy kanał Animals I Do. Będziemy tutaj rozmawiać o zwierzętach, a w pierwszej kolejności o psach. Zapraszam Was serdecznie. W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia i wszechogarniającym nas szałem zakupowym postanowiłam opowiedzieć Wam o tym, dlaczego nie powinno kupować się psa na prezent. W momencie, kiedy Wasze dziecko pisze list do świętego Mikołaja i napisze w nim, że marzy sobie o piesku, kotku bądź jakimś innym fajnym zwierzątku, to najgorsze, co możecie temu dziecku zrobić, to kupić mu właśnie ten prezent. Jedziemy właśnie do Centrum Edukacji i Terapii Dziecka spotkać się z Gosią Sucharewą, gdzie będziemy rozmawiać na temat tego, jaki wpływ na rozwój dziecka ma, ma posiadanie psa. Do zobaczenia za parę chwil. Hej! Jesteśmy w Centrum Terapii i Rozwoju Dziecka po dziecięcemu i z Gosią Sucharewą porozmawiamy na temat tego, jak posiadanie psa i jego strata wpływa na rozwój dziecka. Cześć Gosiu!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Powiedz nam w pierwszej kolejności, dlaczego rodzic nie powinien godzić się na taki prezent jak kupno psa pod choinkę?
Mhm. Przede wszystkim zwierzę to nie jest prezent, od tego powinniśmy zacząć. Zwierzę to jest żywa istota, która zamieszka z nami nie na chwilę, tylko na dłuższy okres czasu. Pamiętajmy o tym, że dziecko zazwyczaj chce zwierzę. Pojawia się to mniej więcej w okresie przedszkolnym, kiedy dzieci widzą zwierzaki, zaczynają się nimi fascynować i chcą po prostu kotka, pieska albo jakiegoś tam innego stworka. Namawiają rodziców, chodzą za tymi rodzicami, no i rodzice w końcu ulegają presji dziecka. Natomiast pamiętajmy o tym, że to jest decyzja, która powinna być bardzo odpowiedzialną decyzją, przede wszystkim leżącą po stronie osób dorosłych, bo to do osób dorosłych będzie należała opieka i zajmowanie się tym zwierzęciem, a nie dziecka.
Kolejne pytanie to, dlaczego dzieci nudzą się tymi zwierzętami?
Mhm. Dla dziecka zazwyczaj zwierzę kojarzone jest z czymś małym, prawda? Więc kiedy dostajemy zwierzę, dostajemy szczeniaczka, który jest miły, fajny, przyjemny, wygląda bardzo tak uroczo.
Ale to zwierzę rośnie, to zwierzę też ma różny charakter, tak, temperament, więc my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie oczekiwania ma dziecko, a jak na dobrą sprawę to nasze zwierzę będzie funkcjonowało. Dlatego po jakimś czasie dziecko może stwierdzić, że on nie lubi tego psa, bo ten pies nie jest taki, jaki, jaki dziecko to sobie wyobraziło czy wymarzyło. Dlatego też tak ważny jest wybór odpowiedniego psa przez rodziców, jeżeli chodzi o warunki rodzinne, no bo wiemy, że jest ogrom ras psów, które wymagają zupełnie innego podejścia przez rodzinę. Dlatego też to, że dziecko chce na przykład dalmatyńczyka, bo zobaczyło sto jeden dalmatyńczyków, może niekoniecznie jest dobrym wyborem, dlatego że rodzina nie jest w stanie zapewnić temu pieskowi odpowiedniego rozwoju, co będzie pewnie przyczyniało się, że ten pies nie będzie dobrze funkcjonował w tej rodzinie. Dlatego też dzieci mogą właśnie być znudzone w pewnym momencie zwierzętami.
Najlepiej, jeśli chcemy się zdecydować na wybór psa, to udać się do związku kynologicznego. Tam znajdują się osoby, które są w stanie polecić nam hodowlę oraz odpowiedniego psa dla naszej rodziny. Czy powinniśmy wierzyć dziecku, które przychodzi do nas i zarzeka się, że będzie się tym psem opiekować?
Mhm. No myślę, że raczej nie. Wiadomo, musimy zobaczyć, ile to dziecko ma lat, bo jak dziecko ma lat siedemnaście, no to możemy z tym dzieckiem zacząć jakąś taką bardziej poważną rozmowę. Natomiast jeżeli dziecko ma lat trzy, pięć lub siedem, absolutnie nie. Dlatego, że dziecko nie jest w stanie wyobrazić sobie, co oznacza opieka nad dzieckiem, tak? Yy, opieka nad zwierzęciem. Dla dziecka jest to związane z zabawą. Będę się bawił z psem, będę wychodził z psem na spacery, ale wtedy, kiedy mi jako dziecku będzie to odpowiadać. Dlatego, że dziecko nie jest w stanie, po pierwsze, samodzielnie wstawać rano i wychodzić z psem, kiedy pada, kiedy jest zimno, kiedy wraca ze szkoły, kiedy jest chory, więc ta cała opieka związana z szczepieniami, z karmieniem, też z budżetem, bo pamiętajmy o tym, że zwierzę to też jest budżet, tak? To też jest zakup karmy, zakup e, zabawek dla tego psa, szczepienia, ewentualnie jakieś inne wizyty kontrolne u weterynarza. Dziecko nie jest w stanie sobie wyobrazić, jaką kwotę potrzebuje na to, żeby tego typu e, tutaj zabiegi zastosować. Dlatego to po stronie rodzica leży odpowiedzialność, więc jeżeli rodzic myśli sobie tak, kupię dziecku zwierzę, kupię dziecku psa i dziecko powie, ja się będę tym pieskiem zajmował i rodzic mówi, dobra, ja w takim razie nic nie będę musiał robić, to jest w wielkim błędzie i tego typu decyzja jest na pewno nieodpowiedzialna.
Powiedz mi jeszcze, co dzieje się w psychice dziecka w momencie, kiedy takie zwierzę zostanie mu odebrane.
Mhm. Mhm. No, dzieci mają taką tendencję przywiązywania się, no nie tylko dzieci, generalnie ludzie mają tendencję przywiązywania się, natomiast jeżeli dziecko pragnęło tego psa, okazuje się, że ta decyzja podjęta przez rodziców była taka pochopna i po jakimś czasie rodzice stwierdzają, my nie mamy czasu, energii, pieniędzy na to, żeby się zajmować zwierzęciem, to najlepiej je oddajmy.
I wtedy zaczynają się schody, bo albo rodzice wymyślają, tak, że piesek uciekł, że piesek zachorował, że coś tam się stało, że piesek już nie chce z nami być, tak? Albo po prostu nie mówiąc nic, nagle ten pies znika z domu. Dziecko to przeżywa, bo kiedy pies zdycha, jest na przykład chory, możemy to dziecko na to przygotować. Jest to taka trochę naturalna jakby strata, którą dziecko jest w stanie przepracować z rodzicem. Natomiast w sytuacji, kiedy rodzic zabierze temu dziecku psa, dziecko może czuć się bardzo nieszczęśliwe, porzucone jakby, tak, z tym wszystkimi swoimi oczekiwaniami, no bo często dla, tak, często dla dziecka zwierzę to jest taki przyjaciel, więc to jest tak, jakbyśmy mu zabrali dokładnie przyjaciela.
A czy Twoim zdaniem warto, żeby dziecko wychowywało się z psem?
Generalnie tak, dlatego że zwierzęta rozwijają w dzieciach bardzo wiele zdolności, rozwijają empatię, rozwijają taką naturalną opiekę nad y, zwierzęciem. Dziecko uczy się też współpracy z y, zwierzęciem, więc to jest taka obopólna korzyść. Z jednej strony zwierzę daje dużo dziecku, natomiast dziecko też jakby daje temu zwierzęciu taką naturalną ruch na przykład, bo dziecko lubi biegać, tak? Więc pies, jeżeli jest taki ruchliwy i to y, i chce się bawić z dzieckiem, więc to jest dla niego też jak najbardziej frajda, kiedy może z tym małym dzieckiem pobiegać. Więc moim zdaniem tak, zwierzę, szczególnie pies, jest bardzo dobrym zwierzęciem dla dziecka, ale na pewno nie jako prezent i musi być to przemyślana decyzja całej rodziny. Nie zachcianka dziecka, przede wszystkim odpowiedzialność leży po stronie rodziców, tak jak już wspomniałam, jeżeli dziecko jest starsze, powiedzmy jest w tym wieku już takim szkolnym, ma siedem, osiem i w górę, to warto z dzieckiem usiąść i porozmawiać, jak ono sobie wyobraża opiekę nad y, zwierzęciem i jakby wspólnie przedyskutować to, co się będzie z tym psem działo, kiedy na przykład wyjedziemy na wakacje, tak? Bo my jakby myślimy często w takiej bardzo krótkoterminowej e, myśleniu, że mamy pieska i będzie fajnie, tak? Bo jest na przykład tam jakiś e, kwiecień, ale pojawia się lipiec, pojawia się sierpień i chcemy wyjechać na wakacje i co wtedy, prawda? Co wtedy zrobimy z psem? Czy mamy e, jakąś alternatywę tutaj, czy mamy jakieś rozwiązanie, czy jedziemy z psem do hotelu, czy oddajemy tego psa do hotelu, tak, na przykład, czy mamy kogoś z naszych członków rodziny, kto może się tym psem zająć. No to jest wszystko wymaga naprawdę dużego przemyślenia i to na pewno nie jest taka decyzja, która powinna zostać podjęta spontanicznie. Ale warto. Warto, żeby dzieci wychowywały się z psami i psy z dziećmi.
Dziękuję Ci, Gosiu, bardzo za rozmowę. Podsumowując, wiemy już, że ta decyzja musi być przemyślana i odpowiedzialna, bo wiąże się ona nie tylko z nami, ale również wpływem na nasze dzieci.
Dokładnie, <laughs> tak jest. Dziękuję również za rozmowę. Pozdrawiam wszystkich widzów Waszego programu, kanału.
Hej! Za tydzień na moim kanale pojawi się nowy materiał, a teraz zapraszam do komentowania, subskrypcji. Pamiętajcie, żeby nadusić dzwoneczek i oczywiście zostawcie mi jakąś łapkę.